Uniwersytet Rzeszowski, największy i najważniejszy ośrodek akademicki na Podkarpaciu. 11 wydziałów, 36 kierunków nauki, 14 tysięcy studentów dziennych i ponad 10 tysięcy zaocznych. Wysoko wykwalifikowana kadra, 110 profesorów tytularnych, 161 doktorów habilitowanych, 582 doktorów i 359 magistrów. Dynamizm i rozwój to dewiza, jaką kieruje się ta najbardziej renomowana instytucja naukowo-dydaktyczna Podkarpacia. Nowe wydziały i kierunki kształcenia to wychodzenie naprzeciw potrzebom rynku pracy i przygotowanie zawodowe studentów, które pozwoli znaleźć atrakcyjne zatrudnienie i dobre warunki utrzymania. Misją uniwersytetu jest kształcenie w oparciu o najwyższe europejskie standardy. Przyszłość uczelni stanowi potencjał ludzki, kadra naukowa, ale także inwestycje materialne, nowe obiekty dydaktyczne, laboratoria i aparatura do badań. Rozpoczęte projekty, zakrojone na bardzo szeroką skalę, pokazują, że w przypadku uniwersytetu działania nie kończą się na etapie planowania. Ich wprowadzenie w życie staje się możliwe dzięki wsparciu programów pomocowych z Unii Europejskiej.
Realizacja tego projektu jest niesłychanie istotna dla uniwersytetu, myślę także dla całego Podkarpacia, bowiem znaleźliśmy się jako Uniwersytet Rzeszowski w czołówce jednostek, które pozyskały właśnie środki na ten cel i w procesie długiego opracowania zrobiły to w sposób wzorcowy.
Na lata 2007-2013 w budżecie unijnym zarezerwowano ponad 2 miliardy 200 milionów euro na rzecz Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. W tym funduszu ma swoje źródło finansowania program operacyjny Rozwój Polski Wschodniej. Jego cel to wsparcie najsłabiej rozwiniętych regionów kraju: województw warmińsko-mazurskiego, podlaskiego, lubelskiego, świętokrzyskiego i podkarpackiego. Z tego programu finansowane będą inwestycje w nowoczesną gospodarkę na Podkarpaciu. Zgodnie z jego ideą, w 2015 roku wschodnie województwa kraju mają być kojarzone jako nowoczesne regiony oparte na bogatej tradycji. Specyfiką województwa podkarpackiego jest duża w stosunku do innych rejonów kraju powierzchnia terenów uprawnych. Aż 800 tysięcy hektarów użytków rolnych zajmuje blisko połowę powierzchni województwa. 2/3 z nich to grunty rolne, których większość pozostaje w rękach prywatnych właścicieli. Najważniejszym kierunkiem produkcji rolnej Podkarpacia jest produkcja roślinna. Dominują uprawy zbóż oraz roślin okopowych.
Jedną z lepiej rozwiniętych dziedzin gospodarki regionu jest także przetwórstwo rolno-spożywcze. Największy potencjał tkwi w branżach mięsnej, zbożowo-młynarskiej, owocowo-warzywnej, cukrowniczej i mleczarskiej.
Zostanie powołany klaster spożywczy, który będzie bardzo silnie oddziaływał na gospodarkę w postaci transferu wiedzy, wiedza, która zostanie wypracowana i ta wiedza tutaj w laboratoriach w oparciu o technologie, opracowane nowe technologie, będzie trafiała do przedsiębiorców.
Aby w pełni wykorzystać rolniczą i przetwórczą specyfikę regionu, wskazane jest wprowadzanie innowacji o charakterze systemowym. Dotyczy to szczególnie budowy profesjonalnego rynku hurtowego, ale także procesu zrzeszania się rolników w grupy producentów dla zaktywizowania rynku. Istotne znaczenie ma podnoszenie konkurencyjności rolnictwa i przetwórstwa rolno-spożywczego oraz spełnienie wymagań sanitarnych, higienicznych i jakościowych. Ważny jest także rozwój infrastruktury technicznej i tworzenie warunków do podejmowania pozarolniczej działalności gospodarczej na obszarach wiejskich. Te funkcje w zakresie prowadzenia specjalistycznych badań, opracowania nowatorskich technologii i przekazywania zdobytej wiedzy przedsiębiorcom chce realizować Wydział Biologiczno-Rolniczy Uniwersytetu Rzeszowskiego. Funkcjonujący od 35 lat ośrodek badawczy w Zalesiu dzięki wsparciu unijnemu właśnie teraz ma szansę przeżyć swój pełny naukowo-badawczy rozkwit. Aby stało się to możliwe, niezbędne są kosztowne inwestycje i posiadanie odpowiedniego zaplecza. Stare, wysłużone obiekty już zostają rozbierane, a na ich miejscu pojawią się nowe. To, co na razie jest wirtualną wizualizacją, w ciągu najbliższych 6 lat stanie się realną rzeczywistością. W ramach projektowanego kompleksu Zalesie powstaną m.in. regionalne centra transferu technologii i badań podstawowych. To w tych futurystycznych obiektach znajdą się najwyższej klasy laboratoria wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt i aparaturę do badań. Naukowcy będą mogli korzystać z komory klimatycznej do hodowli roślin. W ich dyspozycji będą nowoczesne detektory, refraktometry, demineralizatory, spektrofluorymetry, systemy do analiz toksykologicznych, czy taki jak ten supernowoczesny mikroskop konfokalny. Dzięki zastosowaniu lasera jako źródła światła, dający możliwość dokonywania przekrojów optycznych preparatu w wysokiej rozdzielczości i kontraście. Stosowana w tym mikroskopie metoda umożliwia analizę przekrojów w czasie ciągłym położonych na powierzchni lub w głębi preparatu. Pozwala to tworzyć konstrukcję trójwymiarowych obrazów badanych obiektów.
Dzięki pomocy z programu Rozwój Polski Wschodniej i realizowanym inwestycjom z terenu Zalesia znikną także i te budynki. W ich miejscu pojawi się Centrum Innowacji i Wdrożeń Technologii w przemyśle spożywczym oraz przetwarzania biomasy i odpadów na energię. Lepsze wykorzystanie odnawialnych źródeł energii to już nie tylko nowy trend i moda. To realna potrzeba, aby postępującą ekspansję cywilizacyjną równoważyć racjonalnym wykorzystaniem środowiska z poszanowaniem zasobów naturalnych, których nie da się eksploatować w nieskończoność. Inwestycje unijne w kompleksie naukowo-dydaktycznym Zalesie przewidują także modernizację innych budynków. Odnowiony zostanie ten zabytkowy dworek, w którym mieści się m.in. dziekanat Wydziału Biologiczno-Rolniczego i pomieszczenia administracyjne. Tutaj z kolei powstanie Centrum Marketingu Produktów Spożywczych. Będzie to miejsce, gdzie prowadzone będą specjalistyczne analizy, badania pod kątem rozpoznania rynku, identyfikacji klienta i jego potrzeb, przygotowania odpowiedniej oferty, skutecznej promocji i sprzedaży produktów. Tutaj także będą odbywać się targi. Tu będzie dochodziło do inicjowania spotkań przedsiębiorców z branży rolno-spożywczej. Domena uniwersytetu, konstruktywne patrzenie w przyszłość, to przede wszystkim inwestowanie w ludzi młodych. Właśnie dlatego powstają nowe kierunki kształcenia i zdobywania wiedzy, które umożliwią w przyszłości dobry start zawodowy. Są wśród nich m.in. technologia żywności i żywienie człowieka, ochrona środowiska i architektura krajobrazu. Nowe obiekty, nowy sprzęt, nowa jakość pracy i kształcenia. To efekt wsparcia unijnego z programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej. Cel programu, przyspieszenie tempa rozwoju społeczno-gospodarczego, staje się realny poprzez stymulowanie rozwoju konkurencyjnej gospodarki opartej na wiedzy. Dzięki temu programowi możliwa jest realizacja planowanych wcześniej przez Uniwersytet inwestycji. Ich koszt zostanie sfinansowany częściowo przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego oraz Ministerstwo Rozwoju Regionalnego, które przeznaczają na to kwotę ponad 10 milionów złotych. Reszta, ponad 100 milionów złotych, przekazana zostanie przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego z programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej. Ogółem koszt inwestycji wyniesie 111 milionów 618 tysięcy złotych. Wśród dziedzin priorytetowych projektu znalazły się nowe technologie w rolnictwie i przemyśle rolno-spożywczym, jakość i konkurencyjność produktów, kształtowanie i ochrona środowiska, odnawialne źródła energii oraz informatyka. W tak określonych dziedzinach sprecyzowano główne cele powstających centrów w kompleksie Zalesie. Mają one inspirować współpracę środowisk nauki i przemysłu, wspierać transfer technologii, bezpłatnie opracowywać rozwiązania dla małych, średnich i dużych firm.
Organizować zespoły badawcze. Prowadzić monitoring i ocenę potencjału technologicznego. Świadczyć bezpłatne usługi doradcze. Organizować zjazdy, sympozja, konferencje, targi, seminaria oraz szkolenia. Rozmach przedsięwzięcia pozwala prognozować, że nadrzędny cel programu zostanie osiągnięty, że w 2015 roku o Podkarpaciu będzie można powiedzieć, iż jest to nowoczesny region z dobrze rozwijającą się gospodarką opartą na tradycji. Dzięki rozsądnemu wykorzystaniu, racjonalnym inwestycjom i dofinansowaniu unijnemu, tradycja może stać się atutem i mocną stroną regionu, który będzie się rozwijać, tworząc wysoki poziom spójności gospodarczej, społecznej i przestrzennej. Na tym tle Rzeszów jako stolica województwa podkarpackiego będzie w pełni zasługiwać na miano metropolii. Ranga Uniwersytetu Rzeszowskiego wzrośnie jeszcze bardziej, jako jednostki naukowej, która będzie odgrywać zasadnicze znaczenie w kwestii stymulowania rozwoju nowoczesnej gospodarki.